Drodzy Państwo, ze mną już kolejny gość, pani Laura Ćwikła, witam bardzo serdecznie. Coach, trener i pedagog, a dzisiaj temat konstruktywne rozwiązywanie konfliktów.
Witam Pani Kasiu.
No właśnie, czy należy kłócić się z naszymi dziećmi, czy nie należy tego robić?
Oczywiście, że należy.
Mhm.
Kłótnia jest naturalnym składnikiem interakcji międzyludzkich. Jeżeli spotyka się dwoje ludzi, bez względu na to, w jakim są wieku, to prawdopodobieństwo na to, że będą się zgadzali we wszystkim, w stu procentach, jest tak naprawdę bliskie zeru.
W stu procentach, no właśnie. Mhm.
Także warto sobie powiedzieć o tym, że kłótnia jest po prostu naturalnym czynnikiem właśnie, kiedy się ludzie spotykają i, i, i kiedy są ze sobą długo, kiedy są ze sobą całe życie, to prędzej czy później dojdzie do jakiegoś konfliktu interesów i, i po prostu będzie, będzie, będzie kłótnia.
Mhm. A czy możliwe jest wychowanie bez konfliktu?
Nie jest możliwe, aczkolwiek bardzo często rodzice do tego dążą. Chcieliby, żeby wszystko było pięknie, żeby było idealnie, żeby było tak serialowo, tak miło, ta, ta, ta bułeczka na śniadanie z tym dżemikiem, wszyscy się do siebie śmieją, jesteśmy wspaniałą i piękną rodziną.
Żeby wszystko było perfekcyjnie, idealnie. Mhm.
I warto sobie powiedzieć o tym, że możemy być wspaniałą, piękną rodziną, która niestety czasami też się pokłóci.
W rzeczywistości tak niestety. Mhm. Mhm.
Wygląda to różnie, bo różne rodziny mają temperamenty, różnie to przebiega. Niektórzy kłócą się bardzo głośno i, i, i bardzo, bardzo dużo emocji w to wkładają, niektórzy inaczej. Natomiast to nie znaczy, że, że nie ma miłości w takiej rodzinie.
Mhm.
Absolutnie nie.
No właśnie, z pewnością nie chcemy się kłócić, ale czy są rodziny, które w ogóle się nie kłócą?
Są rodziny, w których nie ma ujawnionych konfliktów. Rodziny, które mówią o sobie, bo u nas nikt się z nikim nie kłóci. Tylko jeżeli takie zjawisko występuje, to prawdopodobnie są takie sytuacje, w których na przykład dzieciom nie wolno się wypowiadać, tak?
Mhm.
To jest takie wychowanie, dzieci i ryby głosu nie mają, przynajmniej ja byłam tak wychowywana, siedź w kącie, bądź cicho, nie odzywaj się. Czyli dzieci nie mają prawa swoich potrzeb w żaden sposób jakoś okazywać.
Mhm.
To są też takie rodziny, gdzie jest taki krótki reżim, taki wojskowy, tak? To są rodziny, gdzie konflikty są rozwiązywane siłowo, także zanim właściwie dziecko zdąży cokolwiek powiedzieć, to już jest jak sprawa zamknięta, brzydko mówiąc, jest spacyfikowane i nazywa się, że tutaj się nikt nie kłóci, tylko że kłótnia to nie zawsze musi być krzyk.
Sprawa zamknięta.
Są, są rodziny, gdzie ten krzyk będzie z takim temperamentem włoskim, który jest i w miłości, i w konflikcie, a są rodziny, gdzie konflikty są ciche, ale proszę mi wierzyć, są dużo bardziej bolesne mhm. niż te słowa częstokroć wykrzyczane.
Mhm.
No i teraz ważne pytanie, jakie korzyści płyną z kłótni? Czy w ogóle płyną korzyści?
Oczywiście, że płyną, jest ich całe mnóstwo. Przede wszystkim ujawniamy konflikt, ujawniamy problem. Widzimy, że coś się dzieje.
Mhm.
Jeżeli, jeżeli konflikt zaistnieje, to mamy ogromną szansę dowiedzieć się czegoś o naszym dziecku, dowiedzieć się, co je boli, czego pragnie, z czym się zmierza w danym momencie, czego się boi. To też jest bardzo cenne, tak? Dzieci często nie potrafią nazwać swoich lęków i to wcale nie te małe, tylko również te starsze, które kiedy czegoś się boją, to wchodzą do domu i z kałacha po prostu jadą po całości, <laughs> tak?
Mhm.
I, i to jest ich sposób radzenia sobie ze światem, a tak naprawdę w środku coś się dzieje i w tym momencie rodzic może się dowiedzieć, co się, co się dzieje.
Mhm.
Co dalej? Konflikty uczą dzieciaki, jak sobie w życiu radzić. Uczą się tego, że nie zawsze będzie tak, jak one chcą, tak jak im się wy...
Budują charakter poniekąd.
też dokładnie uczą interakcji z innymi. Uczą y, bronić swoich norm, swoich wartości, swoich argumentów. Tak, rodzina jest tym miejscem, kiedy można się poboksować na słowa, kiedy można spróbować przekonać rodzica o tym, że myśli się, znaczy się, że jest inaczej, bo ja tak myślę, bo ja uważam, że to jest dobre. To jest też takie, takie miejsce, gdzie się uczy szacunku dla cudzych poglądów, tak? Czyli przyjmowania tego, z czym na przykład ja się nie zgadzam i nie muszę się zgadzać.
Mhm.
Mam prawo zostać przy swoich poglądach, ale uczę się też tego, żeby dać miejsce temu, że inni myślą inaczej, czyli uczy to tolerancji. To, jak rodzice się kłócą, w jaki sposób te konflikty w rodzinie są przeżywane, dostarczają dzieciakom wzorców na przyszłość. Pokazują, co robić, kiedy jest coś, coś nie tak, co robić, kiedy z rówieśnikiem jest konflikt, jak rozwiązywać, że metody siłowe do niczego nie prowadzą, prowadzą tak naprawdę tylko do eskalacji konfliktów, że można porozmawiać, wszystko wyjaśnić, także naprawdę korzyści z kłótni jest, jest mnóstwo.
Mhm.
Kłótnia po prostu jest potrzebna też do takiego, nazwałabym, progresowego rozwoju dziecka. Kiedy się nie kłócimy, to jest regres. Dziecko się zatrzymuje, jakby osiąga wiek siedmiu, dziesięciu, dwunastu lat, czyli wiek, kiedy chciałoby zawalczyć troszeczkę o ten świat, pokazać swoją wartość, swoje miejsce, swoje poglądy, coś odkryło, przyszło do domu, czegoś się dowiedziało.
Mhm.
W momencie, kiedy nie ma na to miejsca, ten rozwój nie następuje.
Mhm. Użyła Pani kilkakrotnie słowa kłótnia i konflikt. No właśnie, co konflikt znaczy w naszym codziennym społeczeństwie? Jak jest używany?
Zdecydowanie pejoratywnie, zdecydowanie kojarzy się z walką, częstokroć z walką do pierwszej krwi, takiej emocjonalnej oczywiście. Wygrany, przegrany, jakaś strona musi oddać coś na rzecz drugiej strony.
Mhm.
Jest, konflikt jest czymś, czego nie chcemy ujawniać. To, to są właśnie te rzeczy, o których wspomniałyśmy wcześniej, że rodziny lubią mówić o sobie, że, że my się nie kłócimy, u nas konfliktów nie ma, czyli jakby, jakby ukrywamy to.
Mhm.
Stanowczo Stanowczo jest tak, że stosujemy też komunikaty: dzieci, nie kłóćcie się, tak? Nie róbcie tego. Chodzi o to, jak się kłócić.
Mhm.
Kłócić się należy, to jest naturalne. Oczywiście nie wymuszać ten konflikt, nie prowokować go, ale kiedy on się w, w domu zdarza, to dać mu miejsce, nie zamiatać pod dywan, mówiąc tak kolokwialnie.
Mhm.
Tylko cała sztuka polega na tym właśnie, jak ten konflikt poprowadzić. Nie czy się kłócić, ale jak się kłócić.
Mhm. No właśnie, ale dlaczego rodzice właśnie unikają konfliktów ze swoimi dziećmi? Co może być tego przyczyną?
Na pewno jest to przekaz międzypokoleniowy, czyli właśnie słuchamy pięknych historii, jak to babcia z dziadkiem przeżyli ze sobą siedemdziesiąt lat i nigdy się nie pokłócili, tak?
Mhm.
I mamy taki idealny obraz, do którego dążymy, też byśmy chcieli.
Mhm.
Nie wiemy, jak było między babcią a dziadkiem, ale wieść gminna, rodzinna niesie taki, a nie inny przekaz i nam się on marzy. Na pewno jest to presja społeczna. Wstydzimy się tego, że nam się dziecko rzuciło gdzieś w markecie z piąstkami, uderza o podłogę, bo właśnie marzy o cukierku, który koniecznie teraz musi dostać, więc robimy wszystko, żeby nikt tego nie widział, że my sobie nie radzimy.
Mhm.
Boimy się utraty autorytetu jako rodzice. Kojarzy nam się to z tym, że w momencie, kiedy nasze dziecko podnosi głos, tak, no to jakim prawem?
Mhm.
No, takim prawem, że jest zdenerwowany. To niekoniecznie musi oznaczać, że to jest brak szacunku dla nas w danym momencie, no ale jeżeli jestem zdenerwowana, to zdarza mi się podnieść głos. Mnie się zdarza, mojemu dziecku też się może to zdarzyć. I, i to są takie czynniki, które powodują, że tak naprawdę unikamy tego konfliktu, bądź nie nazywamy go po imieniu.
Mhm. Co zrobić? Jak się wtedy zachować, kiedy pojawia się kłótnia, kiedy pojawia się konflikt?
Dać mu miejsce. Przede wszystkim dać mu miejsce, pokazać, że on, że on się dzieje.
Mhm.
I można konstruktywnie te konflikty rozwiązywać. Gordon mówi tutaj o takiej metodzie sześciu kroków. Ci z Państwa, którzy spotkali się gdzieś na różnego rodzaju szkoleniach, mogą to znać pod hasłem burzy mózgów, bo to jest, to jest tak naprawdę podobna zasada.
Mhm.
Konflikt niekoniecznie oznacza awanturę, z którą nam się może kojarzyć, taką, która wyniknęła gdzieś w danym momencie, ale może być jakimś problemem przedłużającym się w rodzinie. Czyli na przykład mamy co rano konflikt, bo budzimy naszego piętnastolatka do szkoły. I co rano jest koszmar i horror. I wszyscy na dzień dobry mają już po prostu dość dnia, bo ta pobudka jest po prostu najgorszym, co się wydarza w rodzinie. I to jest, ta metoda na przykład służy do, do tego, aby rozwiązać właśnie ten problem, czyli siadamy w momencie, kiedy wszyscy mamy dobre nastroje, jesteśmy w miarę wypoczęci, jest fajnie i mówimy, słuchaj, jest problem, co rano ciebie budzę, staram się to zrobić miło, grzecznie, co rano nie chcesz wstać, kończy się awanturą, jestem tym zmęczona, nie mogę już dalej, tak?
Mhm.
Nazywamy to, co się dzieje. Okej, no to jakie mamy pomysły? Generujemy pomysły. Krok drugi.
Zapisujemy wszystkie pomysły. Nawet jeżeli młody człowiek wymyśli, to może ja nie będę wchodził w ogóle do szkoły. Okej, nie chodzisz do szkoły, tak?
Mhm.
Zapisujemy, nie ma problemu, nie ma wstawania.
Czyli bierzemy wszystko pod uwagę. Mhm.
Bierzemy wszystko pod uwagę. W kroku trzecim dopiero no, analizujemy, rozpatrujemy. Hmm. No nie, no jak nie będę chodził do szkoły, to mogę, mo, może być kiepsko. No to nie, no to to nie był dobry pomysł, nie?
Mhm.
Ale jakby dajemy temu, miejsc, temu pomysłowi miejsce w przypadku małych dzieci, to też jest bardzo ważne, bo one się czują w tym momencie, mają głos, czują się ważne, wiedzą, że coś znaczą na arenie rodziny, mają też taką potrzebę, skoro padają różne propozycje, to one też mają potrzebę, żeby jakąś swoją propozycję zapisać, a dla małego dziecka szczególnie słowo pisane ma moc, więc jeżeli rodzic zapisze tą propozycję, to dziecko będzie czuło, że rzeczywiście jest istotne.
Mają głos. Docenione. Mhm. Mhm.
Potem wybieramy tą propozycję, jedną bądź dwie, która wszystkim odpowiada, tak? Czyli w tej metodzie nie ma wygranych i przegranych.
Mhm.
To jest właśnie takie ważne, że konstruktywne rozwiązywanie, yy,
Czyli bierzemy pod uwagę i dziecko, i rodzica.
oczywiście, konstruktywne rozwiązywanie yy, konfliktów powoduje, że nasze dzieci stają się kreatywne, bo zaczynają patrzeć na problemy, które im się gdzieś pojawiają, właśnie jako problemy do rozwiązania, tak?
Mhm.
Które za chwilę zamieniają się w cele, które należy osiągnąć. I to jest takie pozytywne myślenie, patrzenie w przyszłość, to o czym rozmawialiśmy wcześniej, czyli patrzę w to, co chcę osiągnąć w rodzinie, jak chcę, żeby było dalej, a nie piorę ciągle brudy, bo ty to nigdy nie wstajesz, tak?
Mhm.
Taki komunikat no, tak naprawdę niczemu nie służy. Czyli wybieramy to rozwiązanie, które nam pomoże spędzać miłe poranki w, w, we własnym towarzystwie, wdrażamy w życie, no i potem ewentualnie umawiamy się za jakiś czas i sprawdzamy, czy to działa, bo być może to, co wymyśliliśmy, nie zadziałało i trzeba jeszcze raz powtórzyć proces, żeby wymyślać coś innego.
Mhm. Mhm.
To są oczywiście propozycje na takie rzeczy, które w jakiś sposób rodzinie przeszkadzają w funkcjonowaniu. Oczywiście nie każdy konflikt wymaga tego, aby go rozkładać na czynniki pierwsze, niektóre można załatwiać na stojąco, ale zawsze w poszanowaniu potrzeb swoich i dziecka. To jest bardzo istotne, żeby jakby też spotykam takich rodziców, którzy w poszanowaniu potrzeb dziecka jakby zapominają o sobie.
Mhm. Mhm. A czy rodzic powinien pozwolić dzieciom na złe emocje w czasie konfliktu?
Ci z Państwa, którzy oglądali nas ostatnio, mam nadzieję, że zapamiętali, że nie ma złych emocji.
Mhm.
Emocje po prostu są. One są w nas, tak jak oddychamy, tak jak robimy ileś rzeczy bezwiednie, tak samo bezwiednie rodzą się w nas emocje.
Mhm.
Złe są tylko zachowania. Także mogę powiedzieć mojemu nastoletniemu dziecku, nie podoba mi się ton, którym do mnie mówisz, nie lubię, kiedy na mnie krzyczysz.
Mhm.
Ale to, że jest wściekły, no jest wściekły, to jest dla mnie też informacja o tym, co się w tym młodym człowieku dzieje. I często powtarzam rodzicom dorastających dzieci, że naprawdę, naprawdę proszę mi wierzyć, po stokroć lepiej, że ten młody człowiek wejdzie do domu i wykrzyczy, co mu leży na tej przysłowiowej wątrobie, niż zamyka się u siebie w pokoju z słuchawkami na uszach, nie mamy dostępu i nie mamy, nie mamy kontaktu i nie mamy tak naprawdę pojęcia, ile prawdopodobnie bólu jest w tym młodym człowieku, tak?
I nie mamy kontaktu. Co się dzieje? Mhm. Dziecko jest wściekłe, a czy rodzic zawsze powinien nad sobą zapanować?
Rodzic jest tak samo człowiekiem i tak samo zasługuje na szacunek w tej interakcji i tak samo może popełniać błędy.
Mhm.
Jeżeli tylko da radę, <laughs> to oczywiście wskazanym by było, aby konflikt przebiegał bez eskalacji silnych emocji, bez wrzasków, rzucania wszystkim tych karczemnych awantur, których tak bardzo się boimy.
Mhm.
Ale to, że jeżeli nam się zdarzy źle zachować, podnieść głos, powiedzieć coś, co nam się wymsknęło, czego żałujemy, wybaczajmy sobie to. Jesteśmy tylko ludźmi, przeprośmy nasze dziecko, powiedzmy, że poniosły nas nerwy, nie powinno się to zdarzyć, jest nam przykro i naprawdę nie tracimy w ten sposób autorytetu, wręcz budujemy go sobie, pokazując naszym dzieciom, jak możemy rozwiązywać no właśnie kolejne sytuacje konfliktowe, kolejne problemy w życiu, że nam też zdarza się potknąć i można z, z podniesioną przyłbicą z takiej sytuacji wyjść. Dzięki temu nasze dziecko też się dowiaduje, że jeżeli ono się potknie, to świat się nie skończył, że potknie się jeszcze pewnie parę razy, ale, ale można sobie jakoś z tym poradzić.
Super, konstruktywne rozwiązywanie konfliktów. Mam nadzieję, że rodzice przed telewizorami e, zapamiętali to, o czym dzisiaj mówiła pani Laura Ćwikła. Bardzo serdecznie dziękuję za nasze dzisiejsze spotkanie.
Dziękuję bardzo.
Państwa już teraz zapraszam na krótką reklamę, a za chwilę kolejni goście.
Dziękuję Państwu.
Do zobaczenia.